Witam Was serdecznie. Dziś jesteśmy w kuchni w restauracji Wypij z Gara. Będziemy gotować burgera z chorizo, z piersi z kurczaka i dodamy jak zamiast bułki tartej z zmiażdżone nachosy. I ugrillujemy sobie to tutaj, potem dodamy do tego bułkę, dodatki i zobaczymy, co nam wyszło. Jesteśmy tu dzisiaj w sumie dzięki temu, że mister Krycha zasponsorował, zasponsorował, wymieniłem się za piwo z mister Krychą na tego oto grilla, którego używał na streamach. Można go zweryfikować, czy to ten sam, bo ma podobne ślady użytkowania. A także jeśli chodzi o mister Krychę, to mam nadzieję, że ugotują coś tutaj ze mną. Mam nawet pomysł, żeby po prostu przygotować największego burgera z naszej oferty, tutaj z restauracji Wypij z Gara, która się znajduje w Toruniu na Legionów dwadzieścia osiem C przez jeden. I we dwóch na tym grillu spróbujemy przyrządzić potwora, którego nazwaliśmy, ja nazwałem Przyjaciel Grubas, w nawiązaniu do piosenki Gimpera. Usmażymy po jednej sztuce, może nawet spróbujemy zjeść na czas, kto pierwszy, ten lepszy. Zrobimy z tego mały konkurs, mam nadzieję, że się zgodzi. A teraz przejdźmy do przepisu, czyli zrobimy burgera z chorizo i kurczakiem. Ale żeby było zabawniej, wymieszamy sobie to mięso mielone tak, żeby była y, mieszanka, bo chorizo nam się za szybko spali, wypuści cały swój tłuszcz i tego nie chcemy. Zobaczymy, czym go nafaszerujemy. Podejrzewam, że to będzie ser, jakieś marynowane papryczki pepperoni. Mam tutaj już gotowy sprzęt. Yy, zmielę sobie to, wrzucę chorizo, wrzucę kurczaka i nachosy też tam zmielimy, żeby to miało bardziej charakter takiego kotleta mielonego. Także zaczynamy. Maszynkę do mielenia sobie odłożymy. Będzie nam już potrzebna. Będzie nam potrzebna nasza mieszanka. Gotowe mięso możemy sobie przyprawić. A nawet powinniśmy. Ja wybieram do doprawienia kmin rzymski, tak około łyżeczkę, świeżo mielony pieprz kolorowy, żeby nadać temu jeszcze troszeczkę ostrości i mieszam. Teraz sobie przygotujemy parę rzeczy. Do farszu, ni to nadzienia do burgera. Bułeczkę też możemy sobie. O. Teraz trochę wyliżymy ręce. Bierzemy porcję mięsa. Rozgniatamy sobie elegancko. Tak się jeszcze składa, że mam tu ser mimolette, także można sobie go o. Tak, i zamykamy burgera z każdej strony dokładnie i będziemy przechodzić do smażenia tego pięknego mięska.
Postanowiłem, że do tego burgera, na bułeczkę też już rzucimy, użyję dipu serowego do nachosów jako sosu. Bo czemu nie? Co tu się nie zgadza? Chorizo, ser. Wszystko będzie ideolo. I kawałki boczku też już możemy zacząć sobie grillować. Wygląda na to, że większość naszych składników jest już gotowa. Chyba będziemy mogli powoli wkładać potwora. To składamy burgera spód bułeczki. Dajemy dip serowy. No, widzę, że on jest jakiś dodatkowy z chili albo jakąś inną salsą. No, tym lepiej dla nas. Damy szpinak. No czemu nie? Na to położymy naszego burgera. Tutaj możemy sobie już położyć boczuś, kawałki cebulki. Smarujemy resztę bułki. I tak to wygląda końcowo. Jak Wam się podoba? No, dla mnie wygląda całkiem apetycznie. Spróbujemy go zaraz przekroić. Mm, no to pozostaje test smaku. Mam już nasze dzieło w rękach. Czas to posmakować. Mm, polecam spróbować. Jest dobre, jest pikantne. Czuć cebulę, czuć paprykę. I ser to idealnie dopełnia. I ten boczek. Trzeba spróbować samemu. Do następnego. Pozdrawiam.